Cześć wszystkim! Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować Mitsubishi Eclipse Cross z dwa tysiące osiemnastego roku w wersji silnikowej jeden pięć sto sześćdziesiąt trzy konnej. Jego pierwsza rejestracja miała miejsce w lipcu dwa tysiące osiemnastego roku, a przebieg to niecałe dwadzieścia jeden tysięcy. Wejdźmy sobie do środka. O, widzimy dokładny przebieg. Odpalmy sobie samochód. Dostęp do samochodu mamy bezkluczykowy, tak samo jak odpalanie, więc, e, kluczyka nie musimy w ogóle wyciągać z kieszeni, z plecaka, z torebki. Na wyposażeniu mamy oczywiście lusterka elektryczne, wszystkie szyby są też elektryczne, asystent pasa ruchu, radar antykolizyjny, czujnik zmierzchu i czujnik deszczu, tempomat, ogranicznik prędkości, sterowanie radiem z kierownicy i zestaw głośno mówiący. Kolorowy dotykowy wyświetlacz. Możemy sobie śmiało podpiąć, e, telefon, a po wrzuceniu biegu wstecznego pojawia nam się kolorowa kamera cofania. Klimatyzację mamy dwustrefową automatyczną. Poniżej dwa wejścia U S B, gniazdo zapalniczki. Przednie fotele mamy w dwóch stopniach podgrzewane. Skrzynia jest tutaj automatyczna, a poniżej jeszcze mamy taki panel do sterowania wyświetlaczem. Zerknijmy sobie do tyłu, jak to wygląda. Z tyłu dość przestronnie, e, dużo miejsca, więc wysoka osoba też komfortowo może podróżować. No i zerknijmy do tego, co też jest bardzo ważne, czyli bagażnik. Oczywiście mam taką roletkę. Bagażnik jest też dość przestronny, a poniżej mamy taki organizer. Coś małego możemy sobie też spokojnie pochować. Z przodu, z przodu oczywiście mamy też światła do jazdy dziennej, a więc praktycznie nie musimy się o to martwić, na jakich światłach jedziemy. Dzięki bardzo za wspólne oględziny, oglądanie. Zachęcam do śledzenia naszej oferty, polubienia nas, wizyty w salonie i zakupu samochodu. Dzięki bardzo.